Kilka pytań.
Szlak kopernikowski został wytyczony, by upamiętnić Mikołaja Kopernika i jego związki z regionem, w którym żył. O tym, co możemy zobaczyć na trasie szlaku i gdzie nas zaprowadzi, rozmawiamy z moim gościem, Janem Piotrowskim z Nadleśnictwa Elbląg. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
dwa tysiące dwudziesty trzeci został ogłoszony rokiem Mikołaja Kopernika. Wydaje mi się, że jest to idealny moment, by przemierzyć cały szlak kopernikowski, a przynajmniej ten odcinek, który jest na Warmii i Mazurach, a także odwiedzić miejsca, w których Mikołaj Kopernik żył. To może sobie na początek zacznijmy po ym, to, że są dwa szlaki, bo jest i pieszy, i drogowy.
Tak, szlak kopernikowski, tak jak już sobie powiedzieliśmy, właśnie został po to stworzony, żeby móc przybliżyć życie Mikołaja Kopernika i miejsca, w których się znajdował. I faktycznie powstały dwa szlaki. Szlak kopernikowski pieszy, on powstał wcześniej i to jest szlak, który, którym właśnie możemy wędrować, jest wytyczony, to jest czerwony szlak, oznaczony normalnie szlak takimi symbolami P T T-kowskimi. I mamy drugi szlak dla bardziej zmotoryzowanych, można powiedzieć bardziej nowoczesny, szlak samochodowy, który wiedzie głównie, też pokazuje miejsca życia Mikołaja Kopernika. Może nie możemy poznać tych miejsc aż tak z bliska, w sensie inaczej się podróżuje pieszo, a inaczej samochodem, ale tutaj też będziemy odwiedzali różne zamki, stare zabytki, miejsca, kościoły, miejsca, w których bywał i pracował Mikołaj Kopernik.
Szlak samochodowy oznakowany jest symbolem astrolabium, czyli narzędziem obserwacyjnym Mikołaja Kopernika. Więc tak możemy chociażby rozróżnić te dwa szlaki, a my o którym będziemy dzisiaj rozmawiać.
A my, jak to w lesie, bliżej przyrody, porozmawiamy o tym pieszym, gdzie możemy naprawdę zagłębić się w życie Mikołaja Kopernika bardzo szczegółowo. Może nie jesteśmy w stanie zagwarantować, że wszystkimi tymi ścieżkami pan nasz no, wielki naukowiec Mikołaj Kopernik wędrował, ale, ale na pewno dość dokładnie i precyzyjnie będziemy mogli pozwiedzać te wszystkie miejsca.
To chodźmy w las na szlak, na szlak kopernikowski. To w takim razie powiedzmy, jak on przebiega na Warmii i Mazurach, gdzie zacząć wędrówkę, w ogóle gdzie on się zaczyna, jak ta trasa szlaku kopernikowskiego przebiega.
Mhm. Szlak kopernikowski zaczyna się w Olsztynie, tam ma swój początek i przebiega przez Warmię, później przez Żuławy częściowo i dalej zmierza na Kujawy, aż do Grudziądza, tam się kończy.
I na naszym tutaj terenie, na, na Warmii, wychodzi z Olsztyna, idzie w stronę Dobrego Miasta, Lidzbarka Warmińskiego, potem Pieniężna, następnie Fromborka i z Fromborka do Elbląga. To jest taki odcinek tutaj u, u nas na naszym terenie, to jest około dwieście trzydzieści siedem kilometrów, czyli w zasadzie na spokojnie można w jedne wakacje zrobić sobie taki spacer z plecakiem. Te dwieście trzydzieści siedem kilometrów to jest do zrobienia.
A można rowerem?
Można rowerem, chociaż to niekoniecznie wszędzie będzie takie łatwe, bo jest to szlak pieszy. Jego standard i sposób tyczenia, przeprowadzenia przez różne miejsca jest dostosowany do, do ludzi, którzy poruszają się pieszo. Te trasy rowerowe trochę inaczej są konstruowane, żeby były bezpieczne i w pełni funkcjonalne, ale da się przejechać nawet po tak bardzo urozmaiconym odcinku jak szlak pomiędzy Elblągiem a Fromborkiem. Sam przemierzałem razem z naszym tutaj lokalnym prezesem P T T K u w Elblągu. Mierzyliśmy się z tym szlakiem na rowerach, no i w niektórych momentach trzeba było zejść faktycznie. Stwierdziliśmy, że jest to raczej pieszy szlak niż rowerowy, bo, bo w paru miejscach trzeba było te rowery jednak poprowadzić, już nie było szans, żeby nimi jechać.
No dobrze, to skupmy się może też na tym odcinku szlaku, który prowadzi z Elbląga do Fromborka. To gdzie na ten szlak w Elblągu wejść, żeby do tego Fromborka dojść?
Dobra, to tak, no, no dobra, bo zasadniczo szlak, kierunek tego szlaku jest w przeciwnym, w przeciwnym kierunku, takim nienaturalnym dla nas z Elbląga.
Czyli byśmy musieli,
Ja też zawsze, kiedyś mi się wydawało, że ten szlak jakby z Elbląga na północ do, przebiega w stronę pod prąd, co też jakby idzie też, on idzie trochę jakby pod prąd w stosunku do Mikołaja Kopernika, bo Mikołaj Kopernik tutaj przybył z południa, w zasadzie z Torunia, bo tam się urodził, i przemierzał, jakby przemieszczał się tak, tak jakby w, to, w tym kierunku, a, a szlak przebiega w przeciwnym.
czyli pod prąd byśmy szli. No to jak, to jak, dobra, to, to jak idziemy?
Ale możemy wyjść z Elbląga, bo to będzie dla nas naturalnie, tak.
Idziemy z Elbląga? Dobrze, no to jak zaczynamy z Elbląga, to jak się przemieszczać? Będziemy szli pod prąd.
Tak, będziemy szli pod prąd. W Elblągu ten szlak możemy go na przykład namierzyć w okolicach Starego Miasta i już ruszyć stamtąd. On przebiega w zasadzie naszymi parkami. Ze Starego Miasta idzie przez park, park, który się nazywa Planty. Dalej przechodzi na Dolinkę i Dolinką przedostaje się w okolicach, no, do Bażantarni, o tak powiedzmy. I mówiąc po, pokrótce. I potem dalej Bażantarnią, czerwonym szlakiem, najbardziej chyba ukochanym szlakiem wszystkich Elblążan, wije się wzdłuż potoku i zagłębić się można wtedy w las.
I trzeba przejść przez mostek Elewów.
Nie.
Nie.
Można ominąć mostek Elewów. Po pierwsze, mostka Elewów nie ma, a po drugie Akurat w tym miejscu mija się go, można powiedzieć, szpulą, leci się dalej do lasu, a mostek L F zostaje po prawej stronie.
Dobrze, to lecimy dalej. I gdzie dalej dojdziemy?
Ważne, że po drodze można się zatrzymać w kilku fajnych miejscach, jak ktoś chce na spokojnie podziwiać te, te miejsca.
No właśnie, bo jakie, tras, jakie ciekawostki w lesie? No bo szlak kopernikowski, jego celem jest nie tylko upamiętnienie Mikołaja Kopernika, ale też zwiedzanie tych miejsc i ciekawostek, poznawanie ciekawostek tego regionu, w, których, w którym Kopernik żył. To co na tym odcinku możemy fajnego zobaczyć w lesie?
Tak, właśnie szlak kopernikowski to jest taki główny szlak, który przebiega przez nasz teren pieszy. Taki, powiedzmy, nazwałbym go naszym takim turystycznym kręgosłupem Wysoczyzny Elbląskiej. I w zasadzie to jest taki szlak, on jest świetnie wytyczony, jeśli chodzi o to, żeby to był taki w ogóle nasz lokalny, najlepszy produkt turystyczny, gdzie można by go rozwijać, a wszystko, co się dzieje wokół, na całej Wysoczyźnie, mogłoby się wpinać w ten szlak do tego kręgosłupa i powstałoby, nie wiem, całe turystyczne zwierzę albo drzewo turystyczne.
Drzewo turystyczne.
I, i, i to jest, tak się konstruuje teraz na świecie wszystkie oferty turystyczne i całe, całe jakby miejsca powstają wokół właśnie na przykład szlaków i on jest właśnie pod tym względem bardzo fajny, bo, bo przebiega przez samą Wysoczyznę, pokazując jej naprawdę wyjątkowe miejsca, uroki, więc warto z niego korzystać. No i w samej Bażantarni już po zobaczeniu tego wstępu, wejścia do Bażantarni, muszli koncertowej, zobaczeniu restauracji myśliwskiej, udajemy się dalej do lasu, a tam po drodze możemy spotkać diabelski kamień, z którym wiąże się pewna legenda o diable, jak się nie trudno domyślić, którą można na pewno gdzieś tam znaleźć, nie będziemy tutaj opowiadali i zdradzali wszystkich tajemnic, ale to jest jeden z takich punktów, który w Bażantarni na pewno trzeba zobaczyć. A potem dalej, w samej też Bażantarni, niedaleko szlaku, bo nie całkiem na szlaku, jest wiata Parasol, która też jest fajnym miejscem i warto tam zajść. To jest dosłownie dwieście trzysta metrów od szlaku. Ona jest o tyle fajna, że ten obiekt istnieje sto pięćdziesiąt dwieście lat w niezmienionej formie. Oczywiście niszczył się, bo tam czasami jakieś drzewo spadło, wichura go przewróciła, ale cały czas i nasi poprzednicy, i teraz my, którzy zarządzamy tym terenem, odnawiamy go, odbudowujemy i funkcjonuje sobie dalej jak w tej samej formie.
Kiedy ym, już będziemy na Wysoczyźnie, to co tam, y, jakie atrakcje nas tam mogą spotkać?
Wychodząc z Bażantarni, przedostajemy się przez miejscowość Dąbrowa I idziemy w stronę na północ. Cały czas podążamy na północ. Po drodze mijamy Pruchnik, przepraszam, nie Pruchnik, tylko Jagodnik. W Jagodniku jest cesarski kamień, który można obejrzeć, a zaraz za Jagodnikiem mamy, mamy miejsce wypoczynku Smoki, które jest bardzo lubiane przez Elblążan i tamtędy też przebiega czerwony szlak. I dwa jeziora, jezioro Stare i Martwe. Czyli możemy sobie zobaczyć taki, tą, ten, taki jezior, jeziorkową, jeziorną część Wysoczyzny. Niedaleko też jest jezioro Troil, które też jest całkiem przyjemnym jeziorem i można lekko zboczyć ze szlaku, używając mapy i skorzystać też z tego miejsca.
Dużo tych mm, miejsc takich do zboczenia jest, no to jak się nie zgubić, jak się nie zatracić w tej leśnej wędrówce?
No, na przykład my albo korzystamy z mapy. Na przykład o, mam tu przy sobie taką mapę. Mapa atrakcji turystycznych naszego nadleśnictwa, gdzie mamy cały szlak. Albo też my mamy, możemy skorzystać z aplikacji mobilnej Kraina Buka i tam jest szlak, po którym wędrujemy sobie, ale też są pozaznaczone inne atrakcje turystyczne. Więc jak najbardziej możemy wędrować przez Wysoczyznę Elbląską, niekoniecznie tylko samym szlakiem, który jest bardzo urokliwy, ale też poznając inne miejsca.
Czy ten szlak pieszy właściwie w dużej mierze prowadzi przez las?
Tak, on, nie, on, on może inaczej. On prowadzi w dużej mierze przez las, ale też przebiega przez tereny i wiejskie, i przez pola, przez łąki. Także otwiera się tam wiele różnych osi widokowych. Możemy zajrzeć do miejscowości, które na które są na Wysoczyźnie, takie jak na przykład Pruchnik, w którym jest czternastowieczny kościół bardzo stary, w których są na przykład dawne ławy miejskie, w których Rada Miejska Elbląska z średniowiecza zasiadała, to teraz tam one przetrwały w tym kościółku. I w tym kościele w Pruchniku też jest rodzina pszczela, która żyje w murze i, i można sobie to zobaczyć jako ciekawostkę. Po drodze spotykamy kamienie, wielkie głazy narzutowe, jak Wielki Kamień, jak kamień chociażby święty, karciany. No, jest takich miejsc sporo. Po drodze też spotykamy punkty widokowe, jak chociażby w Suchaczu, taki punkt, gdzie Nadleśnictwo Elbląg razem z P T T-kiem naszym elbląskim we współpracy i z sołectwem w, w Suchaczu odbudowaliśmy na historycznym miejscu, który kiedyś, kiedyś funkcjonował. Była tam taka wiatka, a powiedzmy troszeczkę naśladując to miejsce odbudowaliśmy je i sobie, i sobie to teraz jest takie fajne, bardzo przyjemne miejsce. W Kadynach możemy poznać historię Kadyn, dzięki temu podczas wędrowania zobaczyć dąb Bażyńskiego, który jest przepięknym dębem pomnikowym. Możemy wejść na ścieżkę przyrodniczą, Na kolejny punkt widokowy, który się znajduje w Kadynach, z pięknym otwarciem na, ceglan, na ceglaną dolinę i widok na zalew. Następnie możemy zobaczyć cały pałac w Kadynach, możemy zobaczyć Białą Leśniczówkę, która znajduje się zaraz za Kadynami, a zaraz za Białą Leśniczówką bardzo ładny, bardzo ładna stara pomnikowa lipa, która cały czas urozmaica, stoi przy takim, przy takim łuku drogi i, i przy skrzyżowaniu i urozmaica pięknie las. W Tolkmicku wieża widokowa, właśnie dalej, tak jak mówiłem, Święty Kamień za Tolkmickiem, a później przez piękny las możemy wędrować do Fromborka.
To docieramy już do Fromborka.
Mhm.
To troszkę przyspieszona wycieczka, bo tyle atrakcji po drodze mamy, że no kilka dni byśmy musieli jednak spędzić na tej trasie.
Przyspieszyliśmy. Tak, no myślę, że co najmniej dwa trzy dni można sobie spokojnie podzielić tą trasę i spokojnie właśnie zahaczając o różne miejsca wokół, bo poznając ten odcinek Czerwonego Szlaku Kopernikowskiego, no możemy poznać historię, możemy poznać przyrodę lokalną, możemy zachwycać się pięknym krajobrazem. Także można podziwiać Wysoczyznę pod wieloma kątami i z wielu różnych punktów widzenia. I to jest właśnie bardzo ciekawe. Możemy właśnie troszeczkę zbaczać z tego szlaku, zajrzeć w jedno miejsce, zajrzeć w drugie, spotkać czasami kogoś, kto, nie wiem, księdza, który zajmuje się ciekawym kościołem, można spotkać lokalnych, nie wiem, innych turystów, jakichś leśników po drodze, z, z kimś pogadać. Jest parę miejsc, gdzie można coś przekąsić, zjeść, można przenocować. No, myślę, że ten odcinek jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i warto w niego troszeczkę się zagłębić i, no i miło spędzić kilka dobrych dni.
A jak już dojdziemy do Fromborka, to co tam zrobić, gdzie pójść, co zobaczyć?
Mhm. No do From, we Fromborku y, oczywiście miejsce, które było bardzo mocno związane z Mikołajem Kopernikiem. Y, Miejsce, w którym Mikołaj Kopernik wykonywał większość swojej w zasadzie chyba pasji, bo zawodowo niekoniecznie zajmował się astronomią, tylko to było w pewnym sensie jego hobby.
No to było jego hobby.
I pewnie dlatego był w tym tak dobry, bo jak coś człowiek kocha, to jest w tym, można powiedzieć, najlepszym, nie?
Pasjonuje się.
Dokładnie. I tutaj te wszystkie, większość swoich badań dotyczących właśnie kosmosu, to właśnie wykonywał tam we Fromborku. Mamy tam muzeum, Muzeum Mikołaja Kopernika. Mamy obserwatorium astronomiczne pod Fromborkiem. Jest piękna katedra. Jest na wzgórzu katedralnym wieża. Jest planetarium.
No i jest jeszcze parę innych ciekawych miejsc do zobaczenia w samym Fromborku. Tak więc we Fromborku jak najbardziej też można przenocować i cały dzień spędzić. I na pewno będzie ciekawie i interesująco i też bardzo ładnie, bo samo miasteczko jest pięknie położone nad samym zalewem i przy odpowiednio sprzyjającej pogodzie myślę, że to może być bardzo udany dzień.
Czy szlak kopernikowski pieszy jest dla wymagających piechurów? Czy, czy wymaga jakiejś sprawności fizycznej, bo prowadzi między innymi przez Wysoczyznę Elbląską, a jak dobrze wiemy, Wysoczyzna Elbląska nazywana jest Bieszczadami Północy. No więc płasko nie jest.
No tak, Wysoczyzna Elbląska to jest taki dosyć górzysty teren i faktycznie momentami bywa, że szlak kopernikowski jest wymagający. Czasami są dosyć spore stromizny. Zdarzają się miejsca, gdzie trzeba przejść przez potok, po jakichś kamieniach śliskich, więc do, dobrze jest się przygotować na, takie, na, taki, na taką okoliczność. Tak jak zresztą na każdą wędrówkę. Trzeba to robić z głową. Trzeba przed każdą, każdą wędrówką dobrze zaplanować sobie trasę. Najlepiej z jakąś mapą no, albo aplikacją. Trzeba mieć odpowiednie buty, zawsze najlepiej powyżej kostki. Nieważne, czy to jest lato, czy zima. Wtedy noga stabilnie stoi, tym bardziej jeżeli idziemy w teren leśny, gdzie grunt nie jest idealnie równy, jak w mieście, tylko no, tu mogą się pojawić różne niespodzianki, więc to też jest bardzo ważne. Odpowiednio trzeba się ubrać, zawsze na cebulkę, coś mieć w plecaku, coś do jedzenia, coś do picia. To też jest ważne dla własnego bezpieczeństwa. Dobrze sprawdzać prognozy pogody. Ta pogoda zawsze może być zmienna. Jesteśmy też w pewnym sensie trochę podlegamy pod tą pogodę z nadmorza i tutaj też bywa, że pogoda potrafi się zmienić na Wysoczyźnie. Może nie aż tak jak w górach, ale jednak. Więc na pewno z rozsądkiem i z rozwagą. To tak jak przy każdej wędrówce trzeba, trzeba troszeczkę się sobie to jakoś zorganizować. No i tak jak wspomnieliśmy, na tej Wysoczyźnie są takie miejsca, że czasami trzeba troszeczkę się wysilić.
Czy szlak jest dobrze oznakowany?
Tak, szlak jest bardzo ładnie oznakowany. Właśnie przed rokiem czy dwoma latami, tak jak wspomniałem, z prezesem P T T K u przejechaliśmy całą trasę, żeby sprawdzić nie tylko dla przyjemności, ale po to, żeby właśnie sprawdzić, czy, czy, czy szlak jest przejezdny i czy coś tam nie domaga może czasem. I potem w wyniku naszego przejazdu najpierw porobiliśmy porządki na szlaku, jakieś ewentualne zwalone drzewa posprzątaliśmy, gdzieś tam uporządkowaliśmy kawałek drogi, jakieś takie miejsca, gdzie trzeba było zrobić porządek. A w ślad za tym znakarze z naszego P T T K u na odcinku, za który odpowiedzialny jest lokalny P T T K, Na nowo oznaczyli cały szlak.
Ale szykuje się na najbliższe miesiące też obejście, chciałam powiedzieć objazd, ale obejście szlaku kopernikowskiego.
Tak.
Dlaczego?
Tak, dlatego dokładnie zrobiliśmy takie obejście, my, czyli nasze nadleśnictwo. I to jest spowodowane tym, że prowadzimy prace leśne.
Czyli drzewa wycinacie.
Wycinamy drzewa w lesie, tym się zajmują leśnicy, pielęgnują, pielęgnują las. Dbamy o to, żeby był cały czas nieprzerwalnie, ale też dostarczamy drewna dla nas wszystkich, które jest nam bardzo potrzebne. I dla bezpieczeństwa wszystkich, którzy korzystają z tego szlaku i dla komfortu po prostu użytkowania szlaku, po rozmowie z P T T-kiem ustaliliśmy, że zrobimy obejście, tak żeby można było wygodnie korzystać ze szlaku. I to obejście jest na odcinku pomiędzy Pruchnikiem a wsią Łęcze. Dotychczas szlak wiódł od kościoła na północ drogą płytową i tam po drodze pojawia się nasze obejście. Trzeba wejść w ulicę Głogową, taką niewielką płytową uliczkę, która wiedzie do lasu. Cały szlak jest oznaczony tabliczkami z napisem szlak tymczasowy i powiedzmy sobie dalej, podążając za tymi tabliczkami, one trochę przypominają wyglądem symbole szlaku turystycznego. Wędrujemy sobie przez las, troszeczkę inną, trochę zmienioną trasą, myślę, że równie urokliwą jak sam szlak i dochodzimy w pewnym momencie już bliżej miejscowości Łęcze, dochodzimy na czerwony szlak kopernikowski i dalej już podróżujemy tak jak zazwyczaj.
Długi jest to odcinek, jeśli chodzi o to obejście?
To obejście ma około dwa tysiące trzysta metrów.
Czy to jest wydłużona trasa szlaku kopernikowskiego?
Ona, ona się niewiele skróciła. Tam ki, kilkaset metrów jest krótsza niż y, oryginalny szlak.
Trafimy potem bez problemu na szlak?
Tak, bez problemu. Postaraliśmy się, żeby dość wyraźnie to było oznaczone, więc wydaje nam się, że, że jest wszystko ok. Oczywiście, jeżeli są jakieś uwagi co do, do oznaczenia, to jak najbardziej e, chętnie wysłuchamy. Mamy nadzieję też, że nikt nie poniszczy tego obejścia, że to sobie będzie dalej funkcjonowało, póki jest potrzebne. Same znaczki są tabliczkami, które są przywiązane do drzewa sznureczkami naturalnego pochodzenia, więc one dla lasu są bezpieczne, ale też mamy nadzieję, że nikt tego nie pozrywa niepotrzebnie.
Ile czasu, tak mniej więcej, planujecie właśnie to obejście, czyli prace pozyskaniowe w lesie?
Tam prace będą trwały pewnie z, z różnymi przerwami, takimi krótszymi, ale mniej więcej zaplanowaliśmy na póki co do, do około lipca, że po, utrzymamy to obejście. No zobaczymy, jak te prace leśne będą przebiegały, bo, bo to te prace są też uzależnione często od pogody, od różnych innych warunków. Więc no zobaczymy. Chcemy, jak będziemy szlak udostępniali, to żeby już był w pełni funkcjonalny i, i wygodny do, i bezpieczny do korzystania, więc jak uporządkujemy, będziemy puszczali.
Czyli zapraszamy do lasu i zapraszamy na szlak kopernikowski.
Tak, koniecznie zapraszamy na szlak kopernikowski, żeby podziwiać Wysoczyznę, żeby ją poznawać. Wiem, że często mieszkańcy Elbląga zwyczajnie wiedzą, że jest szlak kopernikowski, wiedzą, że jest Wysoczyzna i wiedzą, że są te wszystkie miejscowości, które tam przebiegają, ale jak się okazuje, często nawet tam nigdy nie byli albo byli tam gdzieś raz, dawno, dawno temu, a wędrówka czerwonym szlakiem kopernikowskim może sprawić naprawdę wielką przyjemność i fajnie można poznać tutaj nasze lokalne ziemie. Tym bardziej, że Wysoczyzna Elbląska jest w pewnym sensie skomunikowana z Elblągiem. W wielu miejscowościach są przystanki autobusowe, z których można dojechać z powrotem. Można się z kimś umówić, ktoś może po nas podjechać samochodem albo właśnie rowerem się przejechać. Na pewno tych sposobów jest kilka, żeby zobaczyć Wysoczyznę i trochę poznać nasz region.
A jaki jest najpiękniejszy odcinek? Bo na przykład jeśli byśmy nie chcieli przechodzić takiego całego odcinka, nie, albo nie dalibyśmy rady z Elbląga do Fromborka, to który odcinek byś rekomendował, taki najbardziej urokliwy, żeby przejść się nim?
No, jeżeli chcemy poznać taką górzystą część Wysoczyzny, która robi duże wrażenie, jak się po niej wędruje, to ja bym chyba zaproponował komuś, żeby udał się do Pruchnika i z Pruchnika w stronę Kadyn się przeszedł. Albo w drugą stronę, na przykład do Tolkmicka albo do Kadyn dojechać i stamtąd ruszyć w stronę Pruchnika, a z Pruchnika na przykład już można autobusem miejskim wrócić do Elbląga.
I też poznamy chociaż kawałek szlaku kopernikowskiego.
No tak, poznamy kawałek szlaku kopernikowskiego, trochę pochodzimy po górach, trochę pooglądamy pięknych widoków na Zalew Wiślany. Myślę, że to powinien być bardzo udany dzień.
To jeszcze raz zapraszamy do lasu i zapraszamy na szlak kopernikowski, chociażby dlatego, żeby upamiętnić Mikołaja Kopernika w roku kopernikowskim.
Tak, koniecznie, tym bardziej, że warto, zawsze warto się poruszać, trochę do lasu udać, a przy okazji może czegoś się dowiedzieć.
Ślicznie dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zapraszam do lasu.
Ja także zapraszam, a przypomnę tylko, że był to podcast Kilka Pytań, a gościem był Jan Piotrowski z Nadleśnictwa Elbląg.
Kilka pytań.